Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu zagramy sobie w Team Fortress 2. No i co tu więcej powiedzieć? W sumie chyba nie mam nic więcej do dodania jak zazwyczaj, więc możemy sobie przejść już do Team Fortress. Przejdźmy do gry. Także yo, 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 witajcie w gierce. Zastanawiam się, jakby tutaj rozpocząć, ale chyba pójdę po kolei, to jest wyżej, więc sobie rozpoczniemy Molder Grove, tak myślę. Okej, wiem, która to jest mapa. Molder Grove. Pomyliłem ją chyba z Terrorem właśnie, w sensie tam w mojej wyobraźni. Także zrobimy sobie Molder Grove w dzisiejszym odcinku i zobaczymy, co dalej. Także ja wyszukuję sobie już właśnie meczyk i widzimy się na wspomnianym meczu. Także okej, wczytuję nas już na meczyk, czyli Molder Grove. Tak jest. Jest to tryb typu Król Wzgórza. A ja bym sobie zmienił to jednak tak dla hecy na bostoński tłuczek, bo jestem ciekaw. Jestem ciekaw po prostu tego, no nie? Tak rundkę, dwie, zagramy sobie bostońskim tłuczkiem. Kurde, zapomniałem, że nie mogę spycheckować też innych. Kurde, ej, sporo to mi zjadło. Nice. Także okej, zbierz halloweeniową dynię i zabij dyniową bombą. Mamy już 11 punktów. Oj, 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 oj. Oj, kurde. Dobra, zmienię sobie może jednak na... No, niech to będzie w sumie. Ale zmienię sobie to. O, okej, pojawił się deathmatch. Także, oj, wbiję sobie tutaj do nich. Może nas doczyta. Zobaczymy. O! O! Wygraliśmy. Super. Dobra, mamy 19 punktów, także myślę, że ogólnie ten meczyk też pójdzie dość szybko i sprawnie. Ale jak to będzie finalnie, zobaczymy. Fajnego ma skina, kurde, co to jest? Nie wiem. Ale fajne. Nice. Kurde, wystroszył mnie. Wystroszył, tak. Nice. Dzięki.
Nice. Nice. Szybki meczyk to chyba będzie. Mówię chyba, bo nie wiem i nie chcę peszyć. Ale się uwziął. Oj, oj, oj. Okej, 6 minut 9 sekund nagrywania. 6-9. Uch. Nice. Mamy jakiś przedmiot. Plan ucieczki. Aj. Nikt tam nie wszedł. Nice. O właśnie. Prawie co mogę sobie wziąć przecież też Demomana. Demomanem też by się fajnie tutaj grało. Także zauważyłem, że oni tam snajpera też mają. Ciekawe. I trzech szpiegów. Ponoć. A nie, my mamy trzech szpiegów. Okej. Bardzo udane. Nie ukrywam. Nice. Nice! Co tu się stało? Wytyfy. Okej, także możemy sobie dobić w sumie do tego. Ja sobie tam dobiję. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Oj, oj, oj. Kurde.
Ale w następnej rundzie już chyba zacznę grać scoutem, bo dobrze nam też szło scoutem. Może zamiast latającej gilotyny zmieniłbym na pistolecik, ale w sumie nie. Lubię grać latającą gilotyną, bo fakt, większość czasu po prostu nie trafiam, ale jak już trafię, to o kurde! No właśnie. Także zagramy sobie jako scout ze wstrzymywaczem. Tak jest. O Jezus, nie, nie chce mi się już tam dobijać. No kur... Z dupą mnie wstrzymywaczem, nie będę już tym grał, bo mi się... Nie wiem. Nie chcę grać tym. <laughs> Nieważne. Wkurzyłem się. A, no tak. Także okej, mamy 85 punktów, trzeba to wbić jak najszybciej. Jak gwoździa. Siup!
I'm capping over here. Who's with me? Get on the cap, fellas. Yeah.
Jak upadł. Nice. Zgnieciony bombą. Nice.
Way to go, pally.
Nice.
Pally.
Oj, oj, oj. Nice. Kurde, no. Także okej, mamy 96 punktów. To jeszcze tylko 4 punkty i jesteśmy w domku. O!
Mission ends in 30 We got him, we got him.
O ty kurde, o ty kurde, o ty kurde. <laughs> Nie. Nie mogę. Super. Jest koniec meczu, bo wygrali dwa razy z rzędu. 98 punktów. Także widzimy się w następnym meczu. Okej, nowy meczyk. Super. Może uda się te dwa punkty wbić podczas przygotowania. Mamy na to minutkę. Minuta, minuta. Si mi uda.
Jest. Ej, jakbym mógł to teraz zwrócić, to bym się zesrał ze śmiechu chyba, nie? Możemy to zwrócić? Muszę ukończyć rundę. No ukończyłem rundę już. <laughs> Ukończyłem rundę przecież. Dobra, także pokażę wam jakieś najlepsze i najciekawsze momenty z tego meczu, a... Oj, przegrałem. Ale to nie zmienia faktu, że możemy sobie przesłać kontrakt na Molder Grove oraz... Co to takie zablurowane, nie wiem. Oraz możemy sobie zrobić następną mapkę, bo mamy 26 minut nagrywania dopiero. Tak jest, także Hassle Castle następną mapą będzie. Tak więc przy okazji możemy sobie otworzyć też paczuchę, także zróbmy to. Zobaczmy, co dostaniemy. Co to jest? Nie wiem, bo nie pokazuję. Okej, czapka albo psikus. Fajna ta czapa nawet. No, nawet fajna. Także okej, następna mapka będzie Hassle Castle, więc aktywowałem sobie już kontrakt, szukam mapy, także widzimy się, jak po prostu mapa się wczyta. Także okej, wczytuję nam już meczyk. Ładunek Hassle Castle, no tak, wiadomo co to za mapa, w sumie nie trzeba jej chyba nikomu już przedstawiać, jest to... Zapomniałem, jak się oryginalna nazywa, ale no też coś z Castle, z zamkiem. Dobra, w każdym bądź razie 12 sekund, 10 w zasadzie do przygotowania. Boom. Cyk. Nice. Znowu mi ukradli zaklęcie. Nice. A, dobra, snajper. Myślałem, że ten szpieg. O. Ale może się coś tam uda. Już nawet nie chodzi o kille, ale przynajmniej ich, wiecie, zsikwondować, żeby było łatwiej. Ej, dosłownie nie chodziło mi o killa, już dwa zrobiłem co najmniej. Nice. Wow. Kurde. 22 sekundy. Spróbujmy sobie zagrać celnym strzałem. Aha, to już ten spawn. Okej, dobra. Zbierz halloweenową dynię, wygraj rundę na mapie Hassle Castle. Takie są cele. Okej.
Nice. Co? No. No. Dobra, nice. O, dostał. <laughs> Jak poleciał. Nie mogę, kurde, z tym gościem. No to już jest GG, także S, A. Brawo. Brawo, brawo, brawo. Bravissima. A, i to jest kolejny meczyk, także okej, widzimy się w następnym meczu. Co tu więcej powiedzieć? Nic. Dobra, witajcie po przerwie. Aha. Wpupcyło mnie do redów. Znowu. Dwa razy z rzędu dostałem skok i dwa razy z rzędu dostałem niewidkę. O nie. Wey! No, jeszcze dostałem detonator. Nie, pistolet sygnałowy. Nie chcę mi się już z nim męczyć. 28 punktów dopiero, nie? Dlatego, bo na tej mapie zazwyczaj dobrzy ludzie grają. Spośród wszystkich halloweenowych mapek na tej mapie najwięcej grają. Ale jeśli chodzi o nie-halloweenowe mapki, no to właśnie na tej oryginalnej mapie też ludzie dobrzy grają zazwyczaj. Dostał w stopę. Czy teraz w końcu może mnie do redów nie wpierdzielać?
O. Okej. Ej, ciekawe, czy komuś się kiedykolwiek tak zdarzyło, że o kur... Czy komuś kiedykolwiek się tak zdarzyło, że przekroczył punkt i wózek się cofnął za punkt? Nie wiem, czy może się cofnąć za punkt. Chyba nie. To byłoby trochę głupie, no bo można byłoby mieć dosłownie zaraz przy samym spawnie, jak to się nazywa? No to gówno, nie? W sensie przy spawnie red mieć... No zaraz przy spawnie redów, no nie? Kurde, odzywają się i zaraz przy spawnie redów wózek. Po czym by się cofnął na spawna. Oj, oj, oj. Nice. Nice. Dobra. Nice. No nie, zabiorą mi to. Lata z płomieniem, kurde, na wierzchu. Godzina równa nagrywania. Myślę, że tutaj padnie rekord. Chociaż mamy 59 punktów, tak? Czy 58, sorry. Kurde, no. Nice. No. Boom. 63 punkty. Sorry. Nice. O, o. O. Nice. Nice. O! Nice. O kurde. Nice. Boom.
No i... No co? Co ma takiego garba, że w niego trafić nie mogę? Nie wiem, ale mamy 84 punkty, więc widzimy się w następnej rundzie. A raczej w następnym meczu. No nie mogę po prostu. Ho! Siup! Także mamy dość wyrównany meczyk. 4 na 4. Wow! Wow. A no tak, no bo to nie jest tekstura, tylko... No. Nice. Kurde no. Aż czkawki dostałem. W każdym bądź razie mamy 92 punkty. Okej. Jeszcze tylko 6 killi. Nice. O! Nice. Nice. 98. Nie, nie! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! No kur... 99 punktów. Kurde, nie wytrzymam, przysięgam. Jeden kill albo cokolwiek. Może być i dynia. No i mamy gotowy do zwrotu. Nice. Także co? Widzimy się, myślę, że na końcu meczu albo po prostu przy jakichś ciekawych akcjach, także yo. Co to było? Kurde, ale mnie to wybiło.
1 HP. Oj, oj, oj. Tak blisko. A tak daleko. Nice! Wygraliśmy. O, zabiłem kogoś dyniową bombą niby. Także dobra, możemy sobie już zwrócić kontrakt. Ja im tutaj to dam. Zwróćmy sobie kontrakt, godzina 24 minuty. Ja pierdolę. No, to był nie lada meczyk, naprawdę. Dobra. Także w następnym odcinku zostają nam Farmageddon i Synthetic. Ok, dwie mapki ze społeczności 2. Otwórzmy sobie paczkę. O, i zauważyłem też, że kawał levela sobie wbiliśmy. Niestety mi się to odświeżyło, ale gdzieś tyle to było? Coś takiego. No to całkiem duży kawałek. W każdym razie użyjmy sobie, odpakujmy sobie paczuchę i zobaczmy, co dropniemy. Koszmarna królicza kiepeła i strona księgi zaklęć. Okej. Mamy tak. 9, 11, 13, 8. 10, czyli Gratanter. Okej. A co do tego, tu mamy 18, a tu mamy 78, ale bez przekleństwa. Okej. Także to byłoby już na tyle. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.